Hej, tutaj Mari Mari, witam Was na kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj mam takie dłuższe zdrapki, dwa razy Parotiso, super linie, krzyżówka i super trzynaście. No super trzynaście jest akurat krótka, ale to tak na dobry początek. Mam jednego pewniaka, który, no to nie takie proste, ale się dowiecie. Zdrapki są z innego miasta niż moje, z jakiego to tam. Mniejsza o to. Zobaczymy, czy z innego miejsca zdrapki są szczęśliwe, czy nie. Oczywiście zostawcie subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Niestety mała zdrapka okazała się pusta, kontrolne różne. No to teraz krzyżóweczka, już zaczęta, H oraz I. Jak widzicie, słowo mi się nie utworzyło. Jak mi się coś znajdzie, to z wami. A jak nie, to będzie pusto. O, jednak są dwa słowa. Peru i Paw, bo nie zdrapałam P. J i C. No mamy szansę na bonus. J i C. Ale czy się tylko skończy na szansie, czy czymś więcej, to się okaże. Tutaj jeszcze C. J, J i C. I to chyba na tyle. Będzie L, T i M. No to L nie ma, dwadzieścia złotych nie ma. T oraz M. Szukajcie ze mną, bo czemu nie? No ale chyba pusto. To kontrolne niestety potwierdzają. Teraz mam super linie, które też pewniakiem nie są. Także pewniaki później, a właściwie jeden pewniak. Biedronka i czapka. Zobaczymy. Może tu coś wpadnie. By było miło. Kości i cytryna.
Nawet sporo kości było. Podkowa i kwiat. To tak chyba słabo te symbole widziałam. I ostatnie dwa symbole. Moneta i krab. No ale to raczej nic nie daje. No i pusto. No to teraz lećmy z Paradiso z numerkiem trzynastym. O, jak widzicie, tutaj mam już dyszkę. Zobaczymy, może jeszcze coś znajdziemy. Latarnia i deska. No i patrzcie. Są dwie dyszki. Latarnia, latarnia. Czy deskę zdrapałam? Nie wiem. A jak coś, to się znajdzie. Napój i delfin. Oczywiście zachęcam do subskrypcji. Będzie mi bardzo, bardzo miło. I dwa ostatnie symbole. Piłka i kompas. Tutaj mamy kompas, tutaj jest piłeczka, kompas. Ok. Tutaj się utworzyło dziesięć i tutaj dziesięć. Sprawdźmy kontrolne G. No na dwadzieścia to by się chyba zgadzało. Także mamy dwadzieścia złotych. Dwie linie po dyszce. Numer trzynaście. A teraz drapka pod rząd. Numer czternaście. Tutaj pewniaka nie mam. Szukamy jeszcze kraba i łodzi. Zdarzają się wygrane pod rząd. Kto nie widział paczki Paradiso na moim kanale, niech sobie wróci i zobaczy. Krab i łódź. Tutaj mamy kraba. Kolejne kostka i płetwy. O, tutaj. I tutaj kostka. I ostatnie dwa symbole. Termometr i ryba.
Rybka jest. Termometr też. Tu mamy termometr, tutaj, tutaj. No ale chyba się nic nie utworzyło, albo coś przegapiłam. Sprawdźmy kontrolne. H L. No niestety. Także dzisiaj na tyle pustaków. Mamy jedną w kwocie dwudziestu złotych wygraną na wydane dwadzieścia dwa złote, więc myślę, że nie jest źle. Do kolejnego razu, pa.